Proszę Państwa, dziś zdeterminowani, rozgoryczeni górnicy blokują granicę polsko-rosyjską, blokują przewożenie węgla, rosyjskiego węgla do Polski. Jest to akt desperacji wynikającej z tego, że na hałdach przy kopalniach węgla w Polsce jest wiele milionów ton niesprzedanego węgla. Jest to akt desperacji związany z tym, że wicepremier, minister gospodarki, pan Janusz Piechociński, zapowiada likwidację nierentownych kopalń. Jest to akt determinacji ludzi, którzy za chwilę mogą utracić źródło utrzymania swego i swoich rodzin, którzy mogą za chwilę stać się klientami pomocy społecznej, bo rząd koalicji P O P S L lekceważy sobie ludzi, lekceważy sobie pracowników. Pewnie usłyszymy, że trzeba zlikwidować kopalnie, bo są nierentowne, tak jak kilka lat temu zlikwidowano stocznie, bo też podobno były nierentowne. Tylko jakoś te kopalnie czy, czy, czy stocznie są nierentowne w Polsce. Inni sobie świetnie radzą na zachodzie Europy. Przemysł się rozwija, praca jest, tylko w Polsce jakoś tak wszystko źle się dzieje. W imieniu Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości chciałbym przypomnieć nasze propozycje. Można w sposób łatwy, prosty ten problem rozwiązać. Pierwsza rzecz to embargo na dostawy rosyjskiego węgla. Ten węgiel jest dużo tańszy, ale jest złej jakości. Tymczasem polski węgiel leży na hałdach. W związku z tym po pierwsze embargo na dostawę rosyjskiego węgla, a po drugie projekt ustawy zmieniającej ustawę o zamówieniach publicznych. Ten projekt prowadzi pan poseł Grzegorz Tobiszowski, zakładający to, że instytucje państwowe, na przykład szpitale, szkoły, wojsko, będą zobowiązane do zakupywania węgla polskiego, a nie rosyjskiego. Dzięki temu z hałd wokół kopalni zniknie niepotrzebny węgiel, dziś zalegający na tych hałdach. Dzięki temu górnicy w kopalniach będą mieli pracę i dzięki temu polski podatnik nie będzie musiał łożyć na zasiłki dla bezrobotnych ludzi. Dzięki temu również Polska będzie mogła się rozwijać, bo kraj każdy rozwija się wtedy, kiedy ludzie mają pracę, kiedy nie muszą emigrować za chlebem, kiedy mogą zapewnić przyszłość swoim rodzinom.
Proszę Państwa, cały czas się mówi o tym, że rosyjski węgiel wygrywa cenowo z polskim węglem i to jest jedyne uzasadnienie dlatego, żeby na polskim rynku pojawił się rosyjski węgiel. Może trochę faktów i informacji o tym rosyjskim węglu. Przede wszystkim w czerwcu, jak wszyscy pamiętamy, na zwałach polskich kopalń znajdowało się prawie sześć milionów ton węgla.
Mówi się, iż rosyjski węgiel wpływa strumieniami i jest to już dzisiaj, jedni mówią pięć milionów, inni mówią osiem, a i dziesięć milionów ton wpływa na polski rynek. A więc te zwały, które zalegają przy polskich kopalniach, gdyby nie było tego produktu z Rosji, mielibyśmy zdecydowanie ułatwiony zbyt tego surowca. I teraz, proszę Państwa, pakiet klimatyczny wymusza na, na nas, na Polsce, żeby nasz węgiel spełniał pewne parametry. Parametry, jeśli chodzi o jego kaloryczność, o jego emisyjność, o zasiarczenie. Odsyłam całą opinię publiczną, aby sprawdzić, jakie zawartości siarki, pyłów i kaloryczności ma rosyjski węgiel. Jaki on ma wartość energetyczną, kaloryczną, jeśli wjeżdża na polski rynek. I dlaczego dopuszcza się, że tak mierny rosyjski węgiel wyciska polski węgiel z polskiego rynku. Z jednej strony indywidualni odbiorcy, nie tylko ci instytucjonalni, jak szkoły, jak różnego rodzaju zakłady użyteczności publicznej, ale i prywatni mieszkańcy naszego kraju nie wiedzą, że kupują zdecydowanie gorszy węgiel. Dopiero później widzą to w swoich kotłowniach, kiedy mają więcej pyłu, więcej zasiarczenia. Druga informacja, która jest istotna, dlaczego od dwa tysiące dziewiątego roku w polskich kopalniach koszta nieosobowe, chcę to podkreślić, koszta wydobycia wzrosły o sto procent. Proszę, żebyście Państwo tym tropem poszli. Dlaczego są inwestycje tak drogie w kopalniach i nie jest to związane z tym, że schodzimy coraz niżej, bo nie ma aż tak trudnych warunków wydobycia węgla od czterech pięciu lat. Są to ewidentne koszta straty efektywności wykorzystania maszyn. I nic w tej materii się nie robi. My na Komisji Energetyki i Surowców żeśmy postulowali, aby zająć się kosztami w polskim sektorze węgla kamiennego. Po pierwsze. Drugie, aby zastanowić się nad normatyzacją tego surowca węgla kamiennego, który jest na polskim rynku. Tak jak mamy, jeśli chodzi o paliwa. Zauważcie Państwo, że podjeżdżamy pod stację i wiemy dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt osiem, a więc mamy normatyzację paliwa i można też zrobić tą normatyzację, etykietowanie, certyfikowanie, jeśli chodzi o węgiel kamienny, który w ogóle jest na polskim rynku. Bo jak odbiorca indywidualny ma się zorientować, jaki węgiel kupuje? I Instytut Przeróbki Chemicznej Węgla w Zabrzu ma takie propozycje. One już były rok temu proponowane i prezentowane na Komisji Energetyki i Surowców. Rząd milczy. Rząd nie podejmuje w tej materii żadnej decyzji. A proszę Państwa, przywołując moją wstępną wypowiedź, jeśli nawet jest tylko pięć i pół milionu ton węgla z Rosji, to proszę Państwa, to są wszystkie zwały węgla, które mamy w Polsce. To jest, proszę Państwa, prawie miliard wpływu do, do sektora naszego w Polsce, do sektora węgla kamiennego. Proszę Państwa, to jest jedna kopalnia, która musi być zlikwidowana ze względu na wpuszczenie tego surowca na polski rynek i to wpuszczeniu bardzo nie, niekontrolowany i jeszcze powodujący takie duże straty w naszej energetyce, w elektrociepłowni i w indywidualnych odbiorcach.
Trzeba sobie uświadamiać, o co w Polsce chodzi. Chciałem was zapewnić, że jeśli tylko uda się zwyciężyć w wyborach, jeśli uda się dojść do władzy Prawo i Sprawiedliwości, to te praktyki się skończą. Będą audyty wszystkich kopalni, zewnętrzne audyty. Zostaną wyeliminowane te zjawiska. Polskie górnictwo będzie miało szansę. Będzie podstawą polskiej energetyki. Będziecie mieli pracę. A środki, które przecież także ta władza chce przeznaczyć tylko na to, by likwidować kopalnie, będą przeznaczone, ale na inwestycje, na rozwój, dla przyszłości. Bo jeśli na to przedsięwzięcie, które w tej chwili jest przedmiotem sporu, ma być przeszło dwa i pół miliarda złotych, to zapytajmy, czy nie można byłoby wydać tych pieniędzy na inwestycje? Przecież w ciągu ostatniego okresu w te kopalnie, w tej kompanii węglowej, która przecież nie miała wielkich środków, zainwestowano siedemset milionów złotych. A co teraz? Błoto, tak? Proszę Państwa, gdyby dodać te siedemset i te dwa i pół miliarda, to już jest przeszło trzy. Przeszło trzy miliardy złotych, które można by zainwestować, unowocześniając nie tylko te cztery kopalnie, ale jeszcze wiele innych. Tak, proszę Państwa, jest. Wyrzuca się pieniądze i trzeba zawsze stawiać pytanie, kto w gruncie rzeczy na tym zarobi. Kto zarobi na krzywdzie tysięcy rodzin? Kto zarobi na krzywdzie Śląska?